Dzień dobry, Szanowni Państwo. Nazywam się Alina Matlakiewicz, niektórzy z Państwa już mnie znają. Dzisiaj wyjątkowo w zastępstwie, znaczy miałam być gościem tego spotkania, więc to nie było coś, co nie było przewidziane w planie, ale pan Leszek jest chory, za co bardzo przeprasza, że nie może być, znaczy nie <laughs> może przepraszać oczywiście za to, że jest chory, natomiast za to, że za swoją nieobecność. No tak to jest na przedwiośniu, że musimy bardziej może czasami zwrócić na siebie uwagę. I tak w tym przypadku się zadziało niestety. Życzymy panu Leszkowi zdrowia, no ale jako osoba bardzo profesjonalna przysłał mi także pytania, jakie chciałby mi zadać w kontekście dwóch szkoleń, które są też w najbliższej ofercie. Czy wszystko dobrze słychać? Nie ma żadnych zakłóceń? Mam nadzieję, że tak. Cieszę się, że są osoby, które już znam z poprzednich przy kawie, a także z naszych wcześniejszych szkoleń. Więc tu jest informacja dla tych z Państwa, którzy mnie nie znają, tu jest informacja, kim jestem i czym się zajmuję. Natomiast właśnie dzisiaj porozmawiamy sobie o tematyce, która jest związana z dwoma szkoleniami, które proponujemy i nastąpią niebawem. I to są dwa szkolenia, jedno dotyczące oceniania pracowników, żeby ich zmotywować, drugie dotyczące wypalenia zawodowego. Jeśli chodzi o to pierwsze szkolenie, jak oceniać pracowników, żeby ich zmotywować, to mamy je zaplanowane na 14 kwietnia. I tutaj macie Państwo właśnie zagadnienia, które w trakcie tego szkolenia będą omówione. Natomiast to, co najważniejsze, dzisiaj oczywiście pewna dawka wiedzy też nastąpi, żebyście Państwo mieli poczucie, że to też jest coś ważnego i będąc dzisiaj na tym spotkaniu również skorzystacie. Więc dlaczego ocenianie jest trudne? Procedura zewnętrzna, kliniczna, pułapki, zniekształcenia, cele i kryteria, żeby była jasność i przejrzystość, transparentność w zakresie tego, czemu, pod jakim kątem oceniamy tego pracownika albo pod jakim kątem jesteśmy oceniani, żebyśmy mogli się do tego przygotować. Skalowanie jest taką prostą techniką, która daje bardzo dobre efekty, dlatego że mówi nam, co już mamy, co byśmy chcieli mieć i nad czym mamy popracować w najbliższym czasie. No i dobrze jest, zawsze jesteśmy bardziej zmotywowani, jeśli zadania są przydzielone z kompetencjami oraz pozytywny feedback. Pamiętajmy, że wszystkie Działania, zachowania nasze, które są nagradzane, mają tendencję do powielania. Więc tu są pytania, na które chciałabym udzielić odpowiedzi, ale też zachęcam Państwa do tego, że jeśli przyjdzie Państwu coś do głowy, to zachęcam, można zadać pytanie dotyczące właśnie tego tematu, jak oceniać pracowników, żeby ich zmotywować. Więc w tym opisie, jak przed chwilą Państwo widzieliście, jest napisane, że stosowane są takie dwie główne procedury w ocenianiu, procedura zewnętrzna i procedura kliniczna. Co to znaczy? Otóż procedura zewnętrzna to jest oparta o kryteria i bardzo dobrze, żebyśmy wiedzieli jako pracownicy, żeby każdy wiedział, pod jakim kątem będziemy oceniani. Natomiast procedura kliniczna to jest taka dokonywana w głowie. Otóż eksperci mają tendencję do tego, żeby przeceniać swoją wiedzę, mają dużą wiarę w siebie i tym samym bardzo często popełniamy ten błąd, że oceniamy na podstawie takiej ogólnej wiedzy i przekonania, że przecież potrafię oceniać i wtedy jesteśmy podatni na więcej błędów. Przytoczę tutaj taki przykład dotyczący pewnego eksperymentu, jak to tego typu eksperymenty oczywiście w Stanach Zjednoczonych. Otóż w jednym ze szpitali psychiatrycznych <laughs> przeprowadzono taki eksperyment, poproszono psychiatrów, ażeby ocenili, jakie jest prawdopodobieństwo, że dany pacjent wróci i ponownie będzie musiał być hospitalizowany. To była procedura kliniczna, czyli na podstawie ich wiedzy, a procedura zewnętrzna polegała na tym, że ważono na wadze teczki chorych, jeszcze oczywiście wersje papierowe, więc im poważniejszy przypadek, tym teczka grubsza. No i okazało się, że jednak to ważenie na wadze teczek jest bardziej rzetelnym narzędziem, aniżeli ocenianie na podstawie swojej eksperckiej wiedzy. I w wielu dziedzinach możemy się tym zainspirować, na przykład w sporcie, jednak wprowadzono bardzo często te kwestie takiej oceny wręcz numerycznej, żeby to doprecyzować i zmniejszyć subiektywizm, no bo z założenia nie ma obiektywizmu, my zawsze jesteśmy subiektywni. Kwestia tego, czy kogoś lubimy, czy nie lubimy, w jakiej relacji jesteśmy, czy go znamy, czy nie, zawsze będzie wpływać na ocenianie. Ale chodzi o to w tym ocenianiu, żeby jednak sprawić, żeby pracownicy byli zmotywowani, czyli właśnie te elementy wzmocnień pozytywnych, dostrzegania zmian. Więc tutaj przygotowałam taką rycinkę, że chodzi o to, że może być tak, że właśnie ktoś jest jednak bardzo potrzebny w pracy, każdy z pracowników, którzy są zatrudnieni, są potrzebni, więc chodzi o to, żebyśmy uskrzydlali i dawali szansę pracownikom na rozwój, a czasami odbierali im przywileje lub stosowali wzmocnienia negatywne, ale rzadziej niż to ma, taka jest tendencja ogólna w społeczeństwie. W społeczeństwie mamy tendencję, tak jak w szkole, że więcej jest takiego karcenia, aniżeli nagradzania 4+, bo nie umiesz czegoś. Natomiast bardzo rzadko się stosuje właśnie ten element takiego dostrzeżenia, co masz. No ten Superman, widzimy, że ma na przykład szczupłe rączki, szczupłe nóżki, a my mu mówimy, no ale ten brzuszek to masz za duży. <laughs> Tak, oczywiście tutaj troszkę tak ironicznie patrząc na tę sytuację. Więc te elementy motywowania mają sprawić, że ten człowiek, ten pracownik chce dalej pracować i być zaangażowany. No i właśnie, będziemy za chwilę też mówić o wypaleniu zawodowym, to znaczy profilaktyce także. Właśnie, że jeśli człowiek czuje się doceniany, czuje się ważny, ma poczucie, że jego praca przynosi efekty i w konsekwencji też nie jest nadmiarowo obciążany ponad swoje siły obowiązkami, to mamy pewność, że on nam się nie wypali, chyba że różne inne czynniki zadziałają poza placówką, poza firmą. Albo w nim jest jakaś tendencja do nadmiernego krytykowania siebie i wtedy w konsekwencji oczywiście takie wypalenie zawodowe też może nastąpić. Drugie pytanie to było dotyczące, jakie pułapki i błędy można wymienić wśród tych, które demotywują pracowników. No, jest bardzo dużo, ja tylko tutaj wskazuję niektóre spośród nich, a zajmę się, czyli zasada kontrastu, pierwszeństwa i świeżości, aureoli, emocjonalnego zaangażowania, ograniczonych poszukiwań czy samospełniające się proroctwo. Chciałabym zająć się zasadą kontrastu. Generalnie porównania społeczne sprawiają, że mobilizujemy się do działania, ale też niestety czasami działają na niekorzyść. To tak jak wiemy, że w rodzinach, jeśli jesteśmy porównywani do lepszej siostry, lepszego brata, to zawsze ludziom to niedobrze wychodzi nie wychodzi to na zdrowie, czyli w relacjach z tą siostrą i bratem trochę tu następuje rysa, a na pewno jest poczucie takiej gorszości. Oczywiście, że rywalizacja, jakiś element porównania, to żeby mieć takie poczucie jednak w grupie funkcjonujemy lepiej, jest ważne i bardziej nas mobilizuje, ale nie może być skrajne. I kontrast polega na tym, że jak oceniamy kilka elementów naraz, to ten pierwszy element, który oceniamy, zawsze wpływa zniekształcająco na te kolejne. Czyli jeśli oceniamy pracowników jeden po drugim, to jeśli najpierw wchodzi wybitny, a później średni, to ten średni wydaje się bardzo kiepski. I w drugą stronę to też działa, jeśli słaby pracownik najpierw, a później, no więc też będziemy się zastanawiali, w jaki sposób to ominąć i zredukować. Tu przygotowałam dzisiaj tak z przymrużeniem oka, właśnie, bo jest poranek, bo jest przy kawie, zasada kontrastu. Okej, panie doktorze, co można zrobić, żeby moje zęby wyglądały na bielsze? Niech pan spróbuje nosić ciemniejszą koszulę, ciemną koszulę. No i oczywiście to jest taki przykład zasady kontrastu w praktyce. To oznacza też pewną pułapkę, że niektórzy pracownicy sprytniejsi będą starali się pokazać na tle słabszych jako ci wybitni. Czasami też menadżer, rekrutując, będzie starał się wybrać słabszych po to, żeby na ich tle wypadać lepiej. Więc są pewne zagrożenia, których trzeba i należy być świadomym. Czy jeszcze jedna rycinka na temat zasady kontrastu. Zawodowy posłaniec złych wieści. Wally, twój szef, prosił mnie, abym ci powiedział, że zostajesz wylany i mają potajemne nagrania, jak kradniesz. To niemożliwe. Człowiek się załamuje. Fakt. Ale popatrz, jak teraz się ucieszysz, gdy ci powiem, że dostałeś 1% podwyżkę. Oczywiście <laughs> takich sposobów nie należy używać, ale też ważne jest, ażeby rozumieć, że my możemy popadać czasami w nadmierne, czyli przeszacowujemy pewne wydarzenia i nie potrafimy się od nich zdystansować. I nie mówimy tu oczywiście o jakichś tragicznych, traumatycznych wydarzeniach, ale czasami tak bywa, że <clears throat> nie doceniamy tego, co mamy i warto pewne rzeczy naświetlać, pokazywać w nowym świetle. Czy macie Państwo pytania odnośnie oceniania, motywowania? W kontekście motywowania, żeby człowiek właśnie miał poczucie, że jest tym naszym superbohaterem, który jest nam potrzebny i wierzymy w niego i dajemy mu możliwość rozwoju, a w konsekwencji, jeśli dobrze wybraliśmy, to tak właśnie się zadzieje. Nie ma pytań. To jeszcze drugi temat. Z kolei 25 kwietnia <clears throat> mamy zaplanowane szkolenie, jak uchronić siebie i pracowników przed wypaleniem zawodowym. I tu mamy omówienie właśnie, czym jest, a czym nie jest. Także objawy, źródła stresu, przyczyny tkwiące w jednostce, tkwiące w organizacji, jak zapobiegać, dlaczego to jest ważne, dlatego że po pierwsze to jest strata dla pracownika, jego jakości pracy i tego, że on coraz częściej, zobaczcie Państwo, wśród tych trzech symptomów wypalenia jest depersonalizacja. Zaczyna gorzej traktować pacjentów, zaczyna być obsesowy, być bardziej rozdrażniony. Także w konsekwencji tego, że nie potrafi poradzić sobie z emocjami, zaczyna chorować. Bo kiedy my nie potrafimy sobie poradzić z negatywnymi emocjami, to układ nerwowy wpływa na układ odpornościowy i częściej chorujemy. Oczywiście jest wiele przyczyn chorób, ale akurat wypalenie zawodowe jest związane z większą absencją w pracy. I tutaj dostałam takie dwa pytania. Ludzie często posługują się pojęciem wypalenie zawodowe, no ale warto doprecyzować, czym jest, a czym nie jest wypalenie zawodowe. Otóż wypalenie zawodowe bardzo jest nadużywane pojęciem i bardzo często jest związane z tym, że ludzie myślą, że to jest stres. Że stres, jak mają dużo stresu, to oznacza, że są wypaleni. Albo jak im się nie chce, to też są wypaleni zawodowo. No nie do końca. Otóż to zjawisko wypalenia zawodowego zostało zauważone w latach 70. XX wieku i wśród wolontariuszy pracujących z osobami uzależnionymi. I te osoby mówiły o tym, że są, pomimo tego, że robią to wolontariacko, niestety emocjonalnie wyczerpane, niekoniecznie już tak współczują, empatyzują, wzrasta obojętność wobec pacjentów, a z czasem mają poczucie, że nie są skuteczni. Ale czy tak było zawsze? Nie. Burnout to jest wypalenie ogniska świecy, więc to ognisko musiało się palić. Czyli ktoś musiał być zaangażowany. Nie mylmy wypalenia zawodowego z tym, że ktoś jest opieszały lub niechętny do tego, żeby w ogóle zaangażować się. To są osoby, które były bardzo zaangażowane, albo dlatego, że za dużo na ich barki, za dużo im powierzono, to ich przerasta, jest presja czasu, jest bardzo silny stres, bo przyczyną wypalenia zawodowego są przyczyny tkwiące w jednostce, przyczyny tkwiące w placówce i także właśnie kwestia tego, jak dana osoba sobie radzi z sytuacją. Czasami to są też takie czynniki zewnętrzne dotyczące tego, że jest w ogóle na przykład kryzys, jest trudniej finansowo, więc my teraz w takiej sytuacji się znajdujemy, bo przeżyliśmy bardzo silny stres w okresie pandemii, silny stres rok temu, kiedy wybuchła wojna, więc ten silny stres sprawia, że wiele czynników możemy bardzo brać do siebie. Krótki teścik, taki bardzo bazowy, czy jesteś wypalony. I oczywiście warto by sobie to ocenić na skali Od 1 do 5. No przedwiośnie sprzyja temu, że się gorzej czujemy, mamy mniej energii, więc też trzeba brać na to poprawkę. No ale mamy tutaj takie pytanie, czy wleczesz się do pracy, czyli a gdy tam jesteś, masz problem z jej rozpoczęciem? Czy stałaś się poirytowana lub niecierpliwa w stosunku do współpracowników lub klientów? Czy zaczęłaś być krytyczna lub cyniczna w pracy? Czy brakuje Ci energii w pracy? Czy doświadczasz braku satysfakcji ze swoich osiągnięć? Czy czujesz się rozczarowany swoją pracą? Czy za pomocą jedzenia, leków lub alkoholu próbujesz poczuć się lepiej lub po prostu się znieczulić? I mamy tutaj 7 pytań. Jeśli większość odpowiemy tak, a jeszcze się przyjrzymy temu nasileniu, więc to jest na pięciostopniowej skali 4-5, <coughs> to znaczy, że warto, żebyśmy zadbali bardziej o siebie, bo jesteśmy już w tej kategorii właśnie obszaru wypalenia zawodowego. Być może długotrwały silny stres lub długotrwały taki ukryty stres, który cały czas funkcjonuje, sprawia, że nie funkcjonujemy tak, jakbyśmy chcieli funkcjonować. Może być tak, mogą pojawić się takie symptomy, że właśnie wtedy, kiedy już mamy wolne, kiedy przychodzimy po pracy albo jest weekend, to boli nas głowa, źle się czujemy, wtedy mamy infekcje. No to są takie sygnały od ciała, że to ciało niekoniecznie najlepiej funkcjonuje. Wszyscy się staramy i wszystkim nam czasem nie wychodzi. I tak to właśnie jest. Szczególnie mówię do tych, którzy mają tendencję do perfekcjonizmu, bo to jest też taki czynnik, który silniej wpływa na to, że można mieć większe predyspozycje do wypalenia zawodowego. Perfekcjonizm, nadmiar oczekiwań wobec siebie generalnie nie sprzyja temu, że możemy zauważać u siebie symptomy wypalenia zawodowego. W trakcie szkolenia będzie bardziej profesjonalny test na wypalenie zawodowe, no ale każdy też pracodawca dobrze, żeby wiedział, że jeśli to zadbanie o pracowników, tworzenie dobrej atmosfery, sprawianie, że jednak dają sobie jakiś przestrzeń upustu tego stresu, presji, która jest w rzeczywistości zawodowej, jeśli ocenianie jest oparte o konkretne kryteria i ludzie je znają i wiedzą, co mają robić, co należy do ich obowiązków i zgodnie z tym realizują swoje zadania i nie ma ciągłych zmian i wrzutek tak zwanych, które destabilizują szczególnie tych, którzy lubią plan, lubią wiedzieć, za co odpowiadają i co będzie w najbliższym czasie się działo, No to są takie czynniki, które na pewno niekorzystnie wpływają na samopoczucie pracownika, ale też na efektywność. Chodzi o efektywność, chodzi o więcej zwolnień z pracy, czyli większą absencję, więc każdemu, kto zauważa symptomy jako pracownik, powinno zależeć, żeby zadbać o siebie i każdemu, kto zarządza pracownikami, powinno zależeć, żeby w porę wychwytywać pewne symptomy i wspierać takiego pracownika. Jeszcze raz tutaj pokażę te trzy główne objawy wypalenia zawodowego. To jest to, że jestem bardzo zmęczony, dużo mnie to kosztuje, wcześniej mnie to tyle nie kosztowało, dane zadanie, dane obowiązki. No niestety zaczynają drażnić mnie pacjenci, także współpracownicy. Zaczynam obojętnieć, sprawiać, że nie interesuje mnie tak i nie angażuję się już tak silnie, więc to jest też taki czynnik, który każdy pracodawca, kierownik, dyrektor zarządzający placówką powinien wziąć pod uwagę, że no to będzie także wychwycone przez pacjentów. No i poczucie niskich osiągnięć, że właściwie to mało ma sensu i że robię, a nie widzę takich efektów, że zajmuje mi to znacznie dłużej. I to są te czynniki, które sprawiają, że człowiek czuje się gorzej. Czy macie Państwo jakieś pytania? Ja tylko zerknę, czy odpowiedziałam na to drugie. A, no tak, odpowiedziałam. Nie ma pytań. To, Szanowni Państwo, jeszcze raz zapraszam na te dwa szkolenia, jak oceniać pracowników, żeby ich zmotywować, 14 kwietnia pierwsze oraz drugie 25 kwietnia, jak uchronić siebie i pracowników przed wypaleniem zawodowym. Życzę Państwu tego, żebyście wykonując solidnie swoją pracę, angażując się, to jest dla nas nagroda. To tak jak jedzenie czekolady, tak? Nie zachęcam oczywiście, jeśli uważacie, że cukier to zło. Natomiast nie ulega wątpliwości, że wydzielają się wtedy endorfiny. I my samo nagradzając się, i niekoniecznie czekoladą, ale właśnie tym, że patrzymy na efekty swojej pracy, już sprawiamy, że jesteśmy bardziej efektywni, że nam się bardziej chce, Więc nie zawsze to osoba zewnętrzna musi się nagradzać, to my musimy, warto, żebyśmy zadbali o siebie i także w konsekwencji będziemy bardziej efektywni w swojej pracy i zadowoleni, czerpiący z tego zadowolenia, a to jest bardzo ważna przestrzeń, dlatego że spędzamy niesłychanie dużo w naszej pracy i dobrze, żeby zawsze znaleźć coś, co będzie nas cieszyć. Żeby były relacje w pracy, dla których też warto funkcjonować, żeby samemu wprowadzać dobry nastrój, dobrą atmosferę, dzięki temu sami także się czujemy lepiej. I oczywiście, że są sytuacje presji, trudności, natomiast możemy w tym być albo możemy pracować nad swoimi emocjami, nad swoim myśleniem, nad tym, czy rzeczywiście także to jest to, co chcę w życiu robić, żeby nie być właśnie niemiłym, niefajnym dla ludzi wokół, ale też żeby szanować to, co sam robię i efekty swojej pracy. Życzę Państwu, żebyście dobrze spędzili sobie święta, żebyście zadbali o siebie, o swoich bliskich, zadbali o relacje, bo to jest nasz potencjał zdrowia, nasz potencjał relacji społecznych jest niesłychanie istotny dla naszego zdrowia i ta koncepcja salutogenetyczna, czyli lepiej jest wprowadzać profilaktykę, czyli dbać wcześniej, aniżeli już wtedy, kiedy jest choroba. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego. Do widzenia.